Cześć, witajcie na kanale Antek i Dzisiaj nagrywamy Roblox Obby.
Franek!
Tak naprawdę to jest ucieczka. I będziemy uciekać z więzienia.
Musisz tu stanąć na łóżko. Napisał ci już?
Hej, hej, let's make our escape.
<gasps> Patrz!
Co?
Odsunęło ci się?
Tak.
Level pierwszy underground.
Dobra.
Wow! Schodzi. Au! Zleć na dół. <laughs> O, jak wypadł. Chodź. Idziemy dalej.
Dobra, idziemy. O, tu jest...
<gasps> Tu, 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 tu.
Jezu! O!
Dobra, jest pierwszy level.
Dobra. Level pierwszy, checkpoint.
Looks like.
Kurde, umarłem.
Ej, poczekać na ciebie?
Tak, możesz poczekać.
Dobra, to przejdę to. Proste to było. O, znowu!
<laughs> Będę tak cały czas umierać pewnie.
Dawaj, lecisz.
No.
No to właśnie to jest drugi odcinek z Robloxa, jak i dzisiaj wstawiliśmy też Terrarię. Chodź tędy.
Tak, idziemy.
No mów, no to teraz dzisiaj jest, bo teraz jest twój odcinek. Oj!
<laughs> Możecie liczyć moje śmierci.
Ja pierwszy raz umarłem.
Tak samo jak w Terrarii będę...
Oj!
To czekam. Będę bardzo dużo umierać pewnie. To zobaczymy sobie za ten czas może jakiś sklep. Sprawdźmy, ile kosztuje taka ręka.
Oj! No nie da się tego przeskoczyć.
250 Robux.
Jak ty to przeskoczyłeś?
No skaczesz po prostu po tym. O!
Oj, no.
Umarłem też. A tu nie ma checkpointa. No cóż. No to przechodzimy z Frankiem.
No i umarłem, no.
Bo musisz... Bo ty nie skacz po tych rurach, tylko...
Ale nie skacz po rurach.
Dobra, chodźcie, zobaczymy, jak Franek to przechodzi. Zobaczymy, co robi źle.
O!
No.
O! Nie!
<laughs>
Kurde!
A, tu nie da się motyk. Chodźcie, zobaczymy. <laughs> Tak, Franek właśnie tutaj robi. O. Dobra, i lecimy. W końcu się udało. O, chodź, zrobimy checkpoint.
Jest to bardzo łatwe obby.
Ale też zarazem trudne.
Tak.
Pewnie zaraz się coś zapadnie.
Dobra. O, tu się wchodzi na kolejny chyba stage. Tak. Level drugi. The Vents. Czyli Wenty, wentylatory.
Wenty.
O!
O, twoja ulubiona szachownica.
To jest twoje ulubione. Pozdrawiamy ludzi, którzy z nami to przychodzą.
Ty patrz, ja czekam na ciebie na tym wiatraczku. Pozdrawiamy Gory Angel.
Ło, to jest fajne.
Ło, ledwie.
Fajne to jest, no.
No, dawaj.
Pozdrawiamy wszystkich.
Wow!
Pozdrawiamy wszystkich, którzy z nami przychodzą to obby.
Dobra. Rozumiem to. Gdzie to jest? Aaa!
Dobra, udało się nam jakoś. O! To jest akurat proste.
I spadnie.
Pewnie zaraz umrę. Przepraszam, jeżeli nas nie słychać, bo trzymam na tym na głośniku i...
No to nie możesz trzymać na głośniku.
To jak mam grać?
Nie wiem.
Jeżeli nie będzie nas słychać, to będzie trochę przypał. Kurde, przepraszam, ale no muszę jakoś grać.
No to mów głośniej, mów głośniej.
No mówię.
Wiesz, co możesz zrobić? Jak coś, jak ci się nie nagram, to przejdziemy jeszcze raz.
No.
O, patrz, teraz jest trudniejsze.
To idź po lawie. Ja trzymam w ogóle na przycisku od telefonu ręce. Fa!
Nie, Antek, no, tu jest szyb windy, no, musimy zeskoczyć.
<laughs> Nie chcę kupować nic za Robuxy. Proszę się ode mnie odfajczyć.
35 Robuxów kosztuje skip stage. 35 Robloxów.
Bobux.
No, bo buksy.
No idź, Weronika!
Weronika 2137, nie pozdrawiamy.
Chodź. O, no bo nam przeszkadza.
Idziemy pewnie kolejny ten.
Niemiłe. Tak, out of the cell. Czyli już wychodzimy?
Ucieknij z celi. Wyjdź może z celi, to się tak nazywa.
U, tu przechodzimy tędy?
Nie, tamtędy. Tu jest zaskoczenie. O, wiatraczek.
Nasze ulubione.
O!
Chodźmy. O, tu ktoś stoi.
O, nasz kolega.
Nie da się wentem.
Hey, look, this fan is blocking the wind.
Labirynt.
Maybe there. Chodź, tu jest jakiś guzik. Włączyłem guzik, kliknąłem guzik.
Gdzie?
Przeniosło mnie. Wybuchły te.
O, też mnie przeniosło już. O, no, wybuchło coś.
Tam musimy iść. Tu?
Gdzie?
Nie, na dół.
A, teraz to wybuchło, no tak.
Ty, wyszliśmy.
Nie, bo jesteśmy...
Patrz!
O! On je coś i patrzy gazetkę. To nas nie może nie zauważy.
Patrz! Patrzy na nas.
O kurde.
Jaką ma minę?
Włączył przycisk. Nie! Zamknął.
O nie, no co teraz? Musimy chyba się jakoś stąd wydostać.
Mhm.
Dobra, widzę, chyba tędy się da wydostać. Tak, wskakuj. O nie, labirynt.
Dobra, no to idziemy razem, chodź. O!
Już? Ja chcę...
Karta. Dobra.
Oj.
Dobra, czyli już.
O, otwarło się. Musimy wrócić teraz.
Tak. No, to trzeba...
Musimy go sklepać? A nie, to nie się.
Jezu, powiadomienia mi przychodzą, przepraszam za to.
Dobra, ja już wychodzę.
Dobra, ja też biegnę już za tobą. Przepraszam za te powiadomienia.
Dobra. Laser!
To Vito to przechodził.
Tak?
No.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Vito, naszego fana.
Co?
Vito jest naszym fanem, bo nas ogląda i subskrybuje.
Nie żartuj.
<laughs> Pozdrawiamy Vito.
Tak.
I Bellę.
Uwielbiamy was.
Jezus!
O nie, jakie to jest trudne!
Ktoś cały czas do mnie pisze.
Na czym?
Na snapie.
Pozdrawiamy. Znaczy nie. On przeszkadza.
Pozdrawiamy Lilcia 99.
Nie, ona ci pisze?
O, tu są schody jakieś, to czekam. O, dobra. Idziemy przez schody?
No.
Tak, tędy, no chodź. Kamery.
Uważaj na kamerę.
Checkpoint. O, tędy. Tunel. <gasps> Jezus!
Zamknęło się!
Tu jest checkpoint, to ja czekam.
Uważaj na kamery!
Dobra. My już biegniemy.
Ale to jest proste.
Przycisk.
A, ty kliknąłeś, to ja już nie muszę.
Co my tu musimy zrobić? Chyba wejść.
Chyba wejść na górę. Nie odpali się rakieta.
No, może będziemy lecieć.
No.
O, trzeba wejść, chodź.
Wchodzę. Jestem.
Dobra.
Trzeba kliknąć chyba. O nie!
<laughs> Lecimy rakietą.
O, lecimy! Lecimy na księżyc!
Mhm.
Patrz, jak wylecieliśmy!
No. Co w tym sklepie mi cały czas pokazuje? Jakieś new. Nie. No.
To już koniec?
Tak, tak. O nie! Rozwaliliśmy się. Musimy uciec stąd.
Nie ma Franek.
Nie ma?
Nie.
Patrz! Dustin Polska 123, pozdrawiamy.
Jak z Polski to pozdrawiamy.
Gdzie teraz? A na górę tu.
Jezus.
Przytrzymaj. Aiten 525252. Pozdrawiamy. Wow!
Niestety nie przyjmuję do znajomych.
Ktoś zaprosił?
Tak, jakiś Doruk to nie przyjmuję niestety.
Nie pozdrawiamy.
Kurde, cały czas nie mogę tam wskoczyć.
Przytrzymaj. Kliknij i przytrzymaj.
No nie umiem.
Musisz zobaczyć, co jest później.
O! I ten 5, 5, coś tam pozdrawiamy.
Item 525252. 5.
O, to jest akurat fajne bieganie.
Trzeba się...
Ja to akurat bardzo lubię. Możecie dla nas też tworzyć mapki. A tam jak?
Właśnie nie wiem.
No, jak my tam mamy przeskoczyć niby?
Nie wiem.
Kochani, chyba wychodzimy z tego, bo to tego się nie da przejść.
Jesteś głupi?
No, ale no nie odzywaj się tak do mnie, bo nagrywamy.
No nagrywamy, nagrywamy, ale no nie wychodzimy, no musimy to przejść.
No, ale to tam coś wykombinuj. Jeju.
Trzeba się rozpędzić.
Tak, rozpędzić. Jak tam nawet nie ma żadnego checkpointa, że wszystko od początku trzeba. Nie pozdrawiamy.
Ty, no nie wiem. Dobra, wiem, o co chodzi.
Co?
Jezu, to jest zmyłka. To jest chyba zmyłka.
Co to znaczy?
Może tędy się nie idzie.
A jakby tu w tą dziurę wskoczył? Nie.
Kurde, no.
Nie wiem, no. Nie, tu chyba wymuszone Robux po prostu.
Nie no, ty jesteś wymuszony, no.
No, żeby skipnąć stage.
No ale no ja nie mam tyle.
Ja mam jednego Robuxa.
Ja nie wiem, ja mam.
Kurde, ten gościu był już blisko. Nie!
Mam 48 Robuxów. Mogę kupić. No ale no nie.
Kurde, no.
To może coś innego. Może też inne obby, co?
Ale to... No dobra, no to chodźmy.
Poczekaj. Blisko było, no.
No to tak.
To weź zrób cięcie.
Nie da się robić cięć.
To możemy zagrać w sumie z wami w...
A, chodź na ragdoll.
No dobra.
Ragdoll, zrobimy jedną, zagramy raz w ragdoll, wejdziemy na tą wielką wieżę, zaskoczymy i to będzie chyba na tyle w tym odcinku.
No niestety tak, już trzeba kończyć odcinek. Jesteś już?
No nie.
A to ja mam wejść, dobra.
No tak.
Bo ja tak cały czas odświeżam. O, jestem na tej wielkiej górze.
Tak?
Tak.
No to poczekaj, zeskoczysz i kończymy na tyle będzie w tym odcinku, no bo nie wiem, może w następnym odcinku uda się wykombinować coś właśnie z tym, ale no sorry, no. To chodź, widzimy się na dole.
Dobra, to skaczemy, widzowie. Tu jakaś pani, no to lecimy. Zeskoczyliśmy. Tu ktoś leży. Sprawdźmy, ile kosztuje ich awatar.
Ale gruba. Chodź, zobacz tą.
Poczekaj, chick.
Antek, obok ciebie jestem.
Tutaj chick sprawdzasz?
O, dobra, już się nie jest taka wielka.
No dobra. Masz bombę!
Bombę!
<laughs> Kto cię wysadził?
Ta Wiat.
Dobra, wywaliłem ją.
Ja to się wywaliłem.
Uciekamy. Chodź na schody.
No mieliśmy kończyć.
Tak, już skaczymy i kończymy dzisiejszy odcinek. Szybko chodźcie. Tu jaki awatar. <gasps> Chodź, skaczemy.
O nie! Popchnij mnie!
Ja spadłem już. Dobrze, no to chodź tam pójdziemy za ten, to skończymy już nagrywać.
No.
Za schody. Ej.
<laughs> Tutaj?
No, za te schody.
Balonik jest.
Dobra, no to nie rozwalaj mnie. No to tak, dziękujemy za no, filmik, dziękujemy, że z nami jesteście. No i do następnego odcinka.
Czekajcie na specjal!